Cześć wszystkim, witam Was serdecznie. Dzisiaj nakręcę krótki filmik, jak wymienić amortyzatory w Golfie. To jest akurat siódma generacja, ale to wszystko praktycznie jest podobnie. Także to będzie krótki filmik, bo robota też jest krótka. Co nam potrzeba? To jest chyba osiemnastka na dole. I tu na górze pod osłoną tą, widzicie? Tam są szesnastki śrubki. Zaraz się to postaram wam wszystko pokazać. Na upartego to jest 10 minut roboty na stronę. Na początek podstawiamy sobie coś pod koło i odkręcamy tą osiemnastkę, wyjmujemy ją i później możemy sobie auto unieść do góry, żeby się nam zluzowało to wszystko. A możemy też tak zostawić i tylko amortyzatora sobie do góry podnieść. I wtedy zrobimy te dwie górne śrubki. Dobra, robimy sobie tą dolną osiemnastkę. Po tej osiemnastce zrobimy te dwie górne szesnastki. Zaraz wam postaram się pokazać, gdzie one są. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Chyba słabo. O, teraz widać pięknie. Jest jedna. I z tej strony. I z tamtej strony jest druga. Dobra, robimy sobie tą dolną pierw. Tą dolną zrobioną. Możemy sobie tam odkręcić, żeby nam się to wszystko poluzowało. Na upartego możecie koło ściągnąć, ale ja tego nie praktykuję w ten sposób, bo to nie jest niekonieczne. O, zobaczcie. Także coś nam wszystko lata. I możemy sobie spokojnie, ja mam pistolet, sobie spróbuję pistoletem podejść do tego. Jak nie, to zrzucę koło, ale raczej bez zrzucenia się obejdzie. Dobra, po odkręceniu tych dwóch górnych śrubek, zobaczcie, jak to wygląda. Tu jest plastikowa zaślepka. Chyba od, nie wiem, czwartej albo piątej generacji. Albo piątej. W każdym jednym jest tak samo. Także pewnie pod tą plastikową zaślepką jest szesnastka, znając życie. Zaraz sobie przymierzymy. Oczywiście, że tak. Także to możemy płaskooczkowym odkręcić sobie. Zobaczcie. Szesnastką i tu sobie trzymać. Tam jest szóstka albo siódemka kluczyk. A jak macie pneumata, możemy to odkręcić pneumatem, a zakręcić nowy amortyzator płaskimi kluczami, już po prostu oczkowym, bo nie wolno kręcić pneumatów.
tych amortyzatorów pneumatami, bo one są poskręcane w środku i mogą nam się po prostu porozkręcać i uszkodzić się amortyzator może. Ale odkręcić, bo on i tak idzie na śmietnik i tak możemy sobie pneumatem, jeżeli mamy możliwość. Wygląda po rozbiórce. Mniej więcej tak o, to jest nasza osłona, tam jest odbojnik w środku. To wszystko nam zeszło w całości. Nie będę tego demontował. Tu mam nowy amortyzator. Także teraz jego sobie wystarczy tylko włożyć, wcelować tam w odbojnik. Nie wiem, czy lewą ręką wceluję. I to by było na tyle. Zobaczcie, przeszedł na wylot. Tu gdzieś mam nawet nowe nakrętki. O, nowa nakręteczka. I teraz wystarczy kluczyk płaski. Teraz wam powiem, co tu nam pasuje. O, ja mam szósteczkę, pasuje. Trzymamy sobie szósteczką tutaj i kręcimy sobie siedemnastką do oporu aż. Złożony. Tak mówię, to jest parę minut roboty. Wkładamy go sobie z powrotem na auto, skręcamy te dwie górne szesnastki, a później dolną i to było wszystko. No i dobra, nowy amortyzator siedzi na następne parę lat. 70 Nm, 180 stopni. Te dwie na górze 50 Nm i 45 stopni. I to by było na tyle. Dobra, biorę się za drugą stronę i oddaję auto klientowi. Dzięki, pozdrawiam serdecznie. O, widać mnie. Na razie. <laughs>